Czerwiejsze będą, bo z polskiej rosy krwi.
Powstanie Warszawskie.
Najwyższy patriotyzm i szaleńczy romantyzm polityczny. Bohaterstwo żołnierza i małość, albo w każdym razie niespełnienie oczekiwań przez dowództwo wojskowe. Zawód ze strony polityków i bohaterscy chłopcy dwunasto-dziesięcioletni na barykadach i w roli łączników, sanitariuszy, tak samo i dziewczyny. Wielka polska narodowa rana. Rana, która nie zasklepiła się do dzisiaj. To prawda, żeśmy odbudowali Warszawę. To prawda, że obchodzimy tą smutną rocznicę w powadze i skupieniu, ale to też prawda, że temu miastu wyrwano jego serce. Warszawa jest jedyną stolicą europejską, która nie ma tak naprawdę śródmieścia. To śródmieście leży w okolicach Pałacu Kultury, w tych stosach gruzów, które tam były. Tam było prawdziwe śródmieście tego miasta.
A teraz odczytam wiadomości z Warszawy. W dniu wczorajszym oddziały Armii Krajowej prowadziły działania zaczepne, które doprowadziły do kilku poważnych osiągnięć. Wczoraj w godzinach południowych został zdobyty w brawurowym natarciu kompleks budynków Komendy Policji położony na krakowskim Przedmieściu w sąsiedztwie kościoła Świętego Krzyża.
Ale co gorsze, wyrwano nie tylko serce Warszawie, wyrwano mózg Polsce. Kto zginął w Powstaniu Warszawskim? To to było te dwieście tysięcy ofiar. Poza przypadkowymi cywilami, którzy ginęli od bomb niemieckich, od bombardowania, od polskich pocisków w wyniku działań bojowych toczonych w mieście, najstraszniejsza forma walki. Ale które byli powstańcy? To była elita elity polskiej. To byli ci młodzi chłopcy i te młode dziewczyny, które przetrwały kilka lat koszmarnej okupacji, sposobiąc się do jednego, do odpłaty na Niemcach. To byli studenci tajnych uniwersytetów, tajnych kompletów, to byli młodzi ludzie, którzy ściągali na powstanie z całej Polski, którzy chcieli tutaj zademonstrować swoją chęć walki z Niemcami. I ta elita przyszłej Polski leży szeregami, jak pisał o tym w sposób przejmujący wielki historyk powstania Jan Ciechanowski, szereg za szeregiem, kwatera za kwaterą przyszli politycy, uczeni, artyści, sportowcy, którym nie dano było wystąpić w tych rolach. To była strata niepowetowana i tą stratę odczuwamy do dzisiaj, bo dzięki temu, że elita młodej Polski została zabita w powstaniu, Stalin o wiele łatwiej skomunizował Polskę po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Z żywą Warszawą, żywą Armią Krajową byłoby to o wiele trudniejsze. Proces nie byłby tak głęboki, byłby dużo płytszy. Ta elita, proszę Państwa, narzuciłaby nam pewne wzory postępowania. Nie dalibyśmy się tak skundlić w okresie P R L-u. To wszystko, na co powszechnie narzekamy, od prawicy po lewicę i od lewicy po prawicę. Te wszystkie bolączki naszego współczesnego życia są pośrednim efektem wojny, okupacji, ale przede wszystkim tragicznego bilansu powstania.
W czasie tej akcji zniszczyliśmy dwa czołgi oraz zdobyliśmy wiele broni i amunicji. Po zajęciu komendy policji oddziały Armii Krajowej uwolniły ośmiu księży i pięćdziesiąt osób cywilnych wraz z dziećmi trzymanych jako zakładników.
Czy było warto? Ja należę do krytyków decyzji powstania. Uważam, że była pochopna, że tak jak jeden z wybitnych sztabowców, właściwie jedyny wojskowy specjalista w Komendzie Głównej A K, pułkownik Janusz Bokszczanin, twierdził, wolno rozpoczynać powstanie, kiedy Sowieci położą ogień artyleryjski na drugim brzegu Wisły, kiedy pojawią się na przyczółkach mostowych. Nie wcześniej. Wszczęto je pod wpływem pogłosek, nastrojów, histerycznych reakcji, przede wszystkim generała Okulickiego, pułkownika Jana Rzepeckiego, generała Grzegorza Pełczyńskiego. To trzech winowajców podjęcia tej niefortunnej, przedwczesnej decyzji. Z czym Warszawa poszła do powstania? Z gołymi rękami. To nie jest przesada. Armia Krajowa miała w Warszawie około pięciu tysięcy ledwo uzbrojonych ludzi. Mówię ledwo uzbrojonych, bo karabin czy pistolet, rewolwer, kilka sztuk amunicji to nic, kiedy przychodziło zdobywać niemieckie bunkry, stanowiska karabinów maszynowych. To się musiało tak skończyć. Powstanie załamało się militarnie już drugiego dnia. Nie osiągnięto głównych celów strategicznych, nie miano ich osiągnąć nigdy. Aż zdumiewające, że potrafiono walczyć tak długo, tak heroicznie i tak bohatersko. I pozostaje tylko jedno – skłonić w milczeniu przed tymi bohaterami głowę.